A tak, razem z nami oczywiście bohater e, dzisiejszego spotkania, lider Legii, który, jak sam przed chwileczką powiedział, w tych pierwszych dwóch meczach zagrał bardzo słabo, e, delikatnie rzecz ujmując. Dzisiaj karta się odwróciła, znalazł swój rytm, e, no i zagrał rewelacyjny. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia. Christian, this the first two games you, you play worse than horrible.
Horrible, horrible, horrible. Be honest.
Today you find you find your, your rhythm and uh, uh, mental preparation uh, was was great. Uh, uh, how do you rate this game?
I gotta thank my teammates and the, and the coaching staff and everybody with Lega because they know what I'm capable of, and I didn't, sh- and I wasn't myself in those first two games, and and, and that was on me. And I knew I owed my team a better day today. But I think I want to thank my team. Michał, Michael Kalinda, big game from him. Eric Holman, big game from him. Joseph, big game. Tyron, big game. It was all because of my teammates, our coaches, the whole locker room. We stayed together. We know that team isn't better than us. We know we lost those two games in Szczecin. They didn't beat us. We are leading. How much of the time of all three games are we leading in total? We know the numbers, but we, we, uh, we regrouped. We came back home to a great crowd, and it was, it was good to get a win.
Wróciliśmy do domu, wróciliśmy do własnej, do własnej sali. E, e, Kibice dzisiaj dali nam e, skrzydeł, ale przede wszystkim podziękowania dla, dla całego zespołu, dla całego sztabu szkoleniowego, który zaufał Christianowi Vitalowi również dzisiaj. Te pierwsze dwa mecze oczywiście nie były udane, ale dzisiaj słyszeliśmy podziękowania właściwie dla każdego zawodnika, dla każdego kolegi, bo oni, bez nich oczywiście Christian Vital Legia by dzisiaj nie wygrała. Jakie w takim razie są plany na, na mecz kolejny? So what's your plan for, for Saturday?
For Saturday, do the same thing we did today. When we got back from Szczecin, even in Szczecin, I told them, I said we coming back. And I know, uh, you know, people, oh, what is he talking about, all this guy? It looks a lot more realistic now. Once we got back from Szczecin and uh, preparing for this week, I made sure to bring my, I made sure to bring the sneakers that I'm gonna wear on Saturday in the locker room, because I already knew that we were playing the game four here. So that's, that's what it is.
Ależ piękne nastawienie, motywacja zawodnika, który chce dalej popchnąć, pociągnąć zespół ze sobą do meczu numer pięć, ale najpierw przed nami mecz w sobotę. W sobotę jest pewny Christian Vital. Ja przyniosę takie specjalne swoje buty, które, które oznaczać będą tylko zwycięstwo. Powiedziałem to swoim chłopakom, jeśli wrócimy tutaj, to nie jest lepsza drużyna od nas. My wygraliśmy, my przegraliśmy dwa mecze w Szczecinie, a nie oni wygrali, a więc zaci- zacieramy już ręce przed kolejnym spotkaniem. Thank you very much and congratulations.
Thank you. See you Saturday.
Thank you.
Dziękujemy bardzo.